Modlitwa w wieczór wigilijny. Na początku, kiedy już wszystko jest przygotowane, kiedy już cała rodzina jest przy stole, można przeczytać Ewangelię o narodzeniu Jezusa. Potem modlimy się wspólnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha. Amen. Prosimy, Panie Boże, pobłogosław naszą rodzinę. Ty narodziłeś się w Betlejem, aby zbawić wszystkich ludzi. Prosimy, pobłogosław nasze opłatki i spraw, abyśmy zawsze kochali Ciebie i ludzi. Amen. Teraz można pomodlić się Ojcze Nasz, chwała Ojcu i za wszystkich zmarłych z rodziny. A potem możemy połamać się, się opłatkiem.